Witam Was, moi drodzy widzowie. W dzisiejszym odcinku przeczytam wiersz, opowiadanie pod tytułem Być dla kogoś. Nie interesuje mnie, jak wyglądasz, jak chodzisz ubrany, ubrana. Czy jesteś śliczny, śliczna. Czy masz kasę, czy jesteś biedny. Czy jesteś elegancki? Wystarczy, że mi się podobasz. Chcę poznać twoje wnętrze, twoje serce, twoje myśli, pragnienia. Chcę widzieć, co lubisz, co czujesz, co myślisz. Chcę tak głęboko zajrzeć w twoje wnętrze, żeby poczuć, a nie słyszeć słowa lubię cię, kocham cię. Chcę zobaczyć, jak się uśmiechasz, jak promieniejesz, gdy coś zrobię dla ciebie. Tak mocno i głęboko to odczuć, żeby stać się z, z tobą jednością. Chcę cię zrozumieć, nawet gdy nie wiem, co mówisz. Chcę się tobie przyglądać, gdy czytasz książkę, czy oglądasz telewizję, czy po prostu patrzysz się przed siebie. Chcę dla ciebie tego wszystkiego tak normalnie. Nie oczekuję nic w zamian. Niczego oczywiście. Zapamiętaj te słowa. Przyjaźń w miłości to coś niespotykanego i najbardziej cennego. Stać się czyimś światłem, tego ci życzę z całego serduszka. Pozdrawiam ciebie serdecznie, mój drogi, szanowny widzu. Nikt nie ma prawa cię oceniać, bo nikt nie wie, jak wiele złych i dobrych momentów było w twoim życiu. Nikt nie jest w stanie sobie wyobrazić, ile razy trzeba było podnosić cię z kolan, ile łez spłynęło po policzku, ile przykrych myśli przeszło przez głowę twoją. Jaką drogę musiałeś, musiałaś prze- przebyć, by stać się tym człowiekiem, którym jesteś. Nie trać wiary w nadchodzące jutro, w człowieka, w świat. Pamiętaj, nie ma ideałów. Każdy kogoś kocha, rani, traci i każdy się czegoś boi. Ty też. Nie wszystko, co w życiu stracisz, będzie stratą. Zrozumiesz po czasie. Życie powaliło mnie kilka razy. Pokazało mi rzeczy, których nigdy nie chciałem, nie chciałam widzieć. Doświadczyłem, doświadczyłam smutku i porażki. Ale jedno jest zawsze pewne. Podniosę się po każdym upadku.
Mądry człowiek naprawia swoje błędy, głupi nie potrafi się nawet do nich przyznać. Karma wraca za przykre słowa, za spowodowanie łez, brak szacunku, za ignorancję, za wszystko, co spowodowało ból w sercu. To wszystko kiedyś wróci do tego, co tak krzywdzi innych. Trzymanie wszystkiego w sobie bardzo boli, ale zwierzanie się niewłaściwym osobom może zaboleć jeszcze bardziej. Gdy jesteś z kimś, kto będzie pokonywał kilometry, by przez chwilę mieć ciebie blisko, nie schrzań tego, bo drugiej takiej osoby możesz już nie mieć. Także moi drodzy, taka dygresja mnie naszła, a teraz coś na ostatni rzut ekranu. Pomyśl o sobie, że jesteś jak kolor kredki. Nie każdemu pasujesz, ale znajdą się tacy, z którymi świetnie się uzupełniasz. Dla kilku osób wskoczył, wskoczyłbyś w ogień, jednak więcej jest tych, których bym do niego wrzucił. Czasami życie musi się skomplikować, żebyśmy poznali tych, na których naprawdę warto liczyć. Związki i przyjaźnie rozpadają się dlatego, hmm, dlaczego? Że ludzie nie potrafią ze sobą szczerze rozmawiać. Życie to wieczna zmiana. Życie składa się z dobra i zła, z miłości, nienawiści, ze szczęścia i cierpienia. Nasza świadomość rozwija się, po to byśmy mogli to zrozumieć i być szczęśliwym mimo wszystko. Za rok wszystkie te pierdoły, którymi się teraz przejmujesz, nie będą miały żadnego znaczenia. Pamiętaj o tym. Trzeba być sobą. Myślę, że najważniejsze to być uczciwym człowiekiem, uczciwym wobec siebie i innych, znaleźć swoją pasję, coś co lubisz robić, poświęcać się temu, nie oglądając się na innych, nie porównywać się z innymi, nie ścigać się, robić swoje i, i być dobrym człowiekiem. Dobrze jest ufać, że wiara może przenosić góry, ale lepiej mieć dość pary w nogach, by móc je pokonać samodzielnie. Z wiekiem coraz bardziej doceniam osoby, które poświęcają chwilę swojego czasu, żeby napisać krótkiego es em esa lub zadzwonić i po prostu spytać, co słychać. Jest tylko jedna droga do szczęścia, przestać się martwić rzeczami, na które nie mamy wpływu. Każdy człowiek daje nam jakąś lekcję, każdy wnosi coś do naszego życia. Nikt nigdy nie przychodzi i nie odchodzi. Tak po prostu zawsze coś zostaje nam odebrane albo mamy czegoś więcej.
Za dużo już przeszłeś, przeszłaś, żeby pozwolić komuś źle się, źle się traktować. Znasz swoją wartość, wiesz, czego chcesz, po prostu po to sięgnij. Tak naprawdę w życiu nie ma nic cenniejszego niż radość w oczach osoby, na której ci zależy. Nieważne, co mówią inni, nie zmieniaj się, bo kiedyś i tak poznasz kogoś, dla kogo będziesz w sam raz. Bawią mnie stwierdzenia musisz i nie wolno ci. To, co muszę, znajduję w przepisach podatkowych. To, czego mi nie wolno, w kodeksie karnym. Całą resztę rzeczy ewentualnie mogę. Boimy się kochać, boimy się nowych związków, ponieważ posiadamy gorzkie doświadczenia z przeszłości. Ciesz się każdym dniem i miej w dupie tych, którzy ci to utrudniają. Są ludzie wyjątkowi i tacy, którzy z miejsca przy, przyciągają swoją osobą. Bije od nich ciepło, miłość i dobro. Wtedy wiadomo, że są wspaniali, wybrani i takich właśnie świat potrzebuje, takich właśnie jak ty. Wrażliwy, wrażliwa dusza i serce są jak dwa diamenty, które upiększają swym pięknem każde spojrzenie smutnych oczu. Na wypadek, gdyby nikt ci dzisiaj tego nie powiedział, miłego dnia i miłego poranka, miłego wieczoru. Dobrze, że jesteś. Nigdy nie będę walczyć o, czyjąś, o czyjeś towarzystwo. Jak ktoś chce i mu zależy, to będzie obok. Także moi drodzy, taka dygresja mnie naszła, aby się z wami tym podzielić. Oczywiście te wszystkie cytaty są podesłane przez moich znajomych, także pozdrawiam tych znajomych, którzy mi podsyłają te cytaty, aby urozmaicić filmiki na YouTubie na moim kanale. Oczywiście nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, zostawić łapki w górę oraz komentarza. Zapraszam również do, na Instagrama. Link do Instagrama będzie podany w opisie tego filmu. Ja się z wami żegnał. Ja się z wami żegnam. M- mówię wam miłego poranka, miłego popołudnia i wieczoru. Trzymajcie się, do usłyszenia. Na razie, siemaneczko. Mówił do was Misiowaty, czyli Michał N. Nie da się cały czas zamiatać wszystkiego pod dywan i liczyć, że problemy same znikną. Zawsze bądź sobą, ponieważ tylko wtedy lśnisz przepięknym własnym wewnętrznym światłem. Każde kłamstwo i ból znajdzie swojego właściciela. Do ludzi zawsze wraca to, co innym podarowali. Znajdź kogoś, kto wie, że nie jesteś idealny, idealna, ale traktuje cię, jakbyś był, była. Zawsze warto czekać na właściwą osobę, choćby nie wiem jak długo to, to trwało. To nie zado- zadowalać się kimkolwiek, bo byle z kim to można jedynie zmarnować sobie życie. Gdybym miał okazję napisać coś po raz ostatni, napisałbym: doceń to, co masz. Nigdy nie wiesz, który pocałunek stanie się ostatnim. Rozmowa, która nigdy się nie powtórzy.
Ostatnie spojrzenie, uśmiech. Nigdy nie wiesz, jak skończy się kolejna historia w twoim życiu. Ale dopóki trwa, doceniaj każdą chwilę. Lepiej wracać do pustego domu, niż do takiego, gdzie ciągle czekają jakieś problemy. Zaufaj sobie, uwierz w siebie, a w twoim życiu wydarzy się wszystko, do czego pragniesz. Lustrem duszy są oczy, w nich można ujrzeć to, co jest w nas. W oczach ujrzysz smutek, ból i żal. W nich widać cały nasz świat, dobry i zły, z blaskiem słońca i łzami deszczu. W nich zobaczyć można nadzieję i marzenia. Oczy mówią wiele, ale tylko nieliczni umieją z nich czytać. Spójrz w oczy, a zobaczysz głębię człowieka. Prawda stara jak świat. Jeśli ktoś mówi o tobie coś złego, to głównie dlatego, że o sobie nie może powiedzieć nic dobrego. Także moi drodzy, to by było na tyle w tymże dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym vlogu. Bajos, na razie, cześć! Fałszywi ludzie. Czyny mówią głośniej niż słowa. Nie ufaj słowom pełnym słodyczy. Wiele osób ma cukier w ustach, ale jad w swoich sercach. Fałszywi przyjaciele wierzą w plotki. Prawdziwi przyjaciele wierzą w ciebie. Także pozdrawiam serdecznie. Mam nadzieję, że wśród moich obserwatorów i widzów na YouTubie znajdą się życzliwi ludzie, którzy będą mnie wspierać. Pozdrawiam! Życie mamy jedno, jest ono kruche i tajemnicze. Bywa czasem zaskakujące, dlatego należy cieszyć się każdą chwilą, bo tak naprawdę nikt z nas nie wie, kiedy świeczka życia się wypali. Droga do rodzinnego domu, którego nie odwiedzamy, może szybko zarosnąć chwastami. Dlatego żyć trzeba umieć, tak jakby wszystko było cudem. Kiedy coś się nie układa, należy to przytrzymać i nie, i nie ustawać w walce. Życie to skarb człowieka, większy niż złoto. Należy przez nie przejść, tak by nie żałować bez, bezcelowo przeżytych chwil. Życie jest ciągłą walką, a walka życiem. Jeśli przestajesz walczyć, zostajesz z niczym. W życiu nie powinno być miejsca na kłótnie i spory. Dziś się z kimś pokłócisz, a jutro tej osoby może zabraknąć. A ciebie może dręczyć sumienie, że nie wydusiłeś jedynego kluczowego słowa. Przepraszam.
Kiedyś każdy z nas umrze, ale nie po to, by przestać żyć, lecz po to, by żyć inaczej. Pamiętajmy, życie jest rajem, do którego klucze są w naszych rękach. Jeżeli człowiek rozgląda się uważnie, znajdzie swoje szczęście, choć jest ślepe, ale nie jest całkiem niewidoczne. Każdy zaczynający się dzień to szansa na nowe życie i mimo chmur walcz, bo życie nie kończy, nie kończy się na kłopotach, a kiedyś i tak wyjdzie słońce i wzniesie się ponad nimi. Przeżyj życie najlepiej jak potrafisz, pomagaj innym ujrzeć światło nadziei. Kluczem do udanego związku jest bycie z kimś, kto pragnie ciebie dokładnie tak samo jak ty jego, jej. Stań przed lustrem i popatrz uważnie. Właśnie widzisz jedyną osobę, która może zmienić twoje życie. Najlepsze, czym, czym można od, obdarzyć drugą osobę, to szacunek, szczerość, zaufanie, tolerancja, akceptacja i zrozumienie. Nie ma życia, które rodzi się bez bólu i miłości nie ma, która łez nie doznała. Nie ma szczęścia, co goryczy nie wypiła. Nie ma prostej drogi bez zakrętów i kamieni. Jednak jest nadzieja, co ostatnia w nas umiera. Są też sny i marzenia i wiara w ich spełnienia. Jeśli widzisz ten post, jeśli widzisz ten filmik, to potraktuj go jak znak. Znak, który chce ci przekazać, że jesteś na dobrej drodze, że poradzisz sobie z tym, co aktualnie cię martwi i w końcu wszystko ułoży się po myśli. Czas nie goi ran, czas otwiera oczy. Z, z wiekiem zrozumiesz, że niektórzy ludzie są tylko gównem opakowanym w piękny papierek. Miłość rani w taki sposób, że nie pozwala ani żyć, ani umrzeć. Nie, nie miłość nie rani, to rani człowiek, który kochać nie umie. Gdzie są twoi przyjaciele? Nie ma ich? Dlaczego? Na razie nic nie potrzebują. Ten, kto nie chce, znajdzie powód, ten, kto chce, znajdzie sposób. Zazdrość pokazuje, jak bardzo ci na kimś zależy. Myślisz, że raz się żyje? Mylisz się. Raz się tylko umiera, a żyje się każdego dnia. Ciesz się każdą chwilą. Człowiek zmienia się z dwóch powodów. Dlatego, że otworzył oczy lub dlatego, że zamknął swoje serce. Niczego nie robię pod dyktando innych. Nie jestem marionetką. Także moi drodzy, dziękuję za uwagę. No i pozdrawiam. Życzę wam wszystkim miłego poranka, popołudnia i wieczoru. Trzymajcie się i do usłyszenia.